Z trzech kilkusetmetrowych odcinków dróg o nowej asfaltowej nawierzchni w miejscowości Rożki cieszą się ich użytkownicy. We wtorek odbył się odbiór techniczny największej drogowej inwestycji zrealizowanej w ostatnim czasie w gminie Obrazów.
Dostaliśmy na tą drogę, na te drogi, bo to trzeba mówić w liczbie mnogiej, dostaliśmy dofinansowanie 1 330 000. Łączny koszt to jest prawie 1,5 miliona złotych. My ponad 150 tysięcy dołożyliśmy do tego. To jest jedna z największych inwestycji.
W ramach tego zadania w Rożkach oprócz nowej nawierzchni został wybudowany rów odwadniający, utwardzono pobocza oraz wybudowano jeszcze inne odcinki.
To są jeszcze dwa odcinki, Rożki Dacharzów, Rożki Wierzbiny. I tak naprawdę była to największa inwestycja. Mówię, szkoda, że nie przed wyborami.
Żartował wójt Tworek, jednocześnie zapewniając, że gmina nadal będzie pozyskiwała środki na budowę, modernizację i remonty dróg.
Tego typu inwestycji będzie więcej. Nadal pozyskujemy środki. Chcemy wydać te środki, które też zostały pozyskane w ciągu poprzedniej kampanii. To jest tak, czas kampanii się skończył. Dzisiaj musimy pracować na to, żeby mieszkańcy byli jak najbardziej zadowoleni.
Jerzy Strzyż, STV Info.